Witajcie! Najwyższa pora na unboxing kolejnego dysku oznaczonego jako Limit Break System. Dysk dostałem już dawno, ale w międzyczasie wpadły dyski z Limit Break D X setu. A że według daty wydania były pierwsze, no to nowy Lucifer musiał zaczekać grzecznie na swoją kolej. Lucifer The End został wydany jako booster, a jest drogi jak starter. No, to by wyjaśniało złote litery. <laughs> Już na początku jest na bogato. To, co uwielbiam, czyli metaliczne, połyskujące naklejki. Do tej pory w Burstach taka opcja była jedynie w limitowanych edycjach. Dobra, wyciągnijmy sam dysk. Zaczniemy od drivera, który jest ewolucją Mobiusa. Jest sporo niższy od poprzednika, ale zdecydowanie szerszy. Zasada działania żyroskopu jest w zasadzie taka sama, natomiast szeroka podstawa pozwala się kręcić kilka sekund dłużej. Jeśli nie zależy Wam na wysokości, to projektanci Takary poszli w dobrą stronę. Oczywiście musicie pamiętać, że tak samo jak poprzednik, nieźle szaleje po arenie, więc ciężko go opanować. Disk, koł, nie robi jakiegoś spektakularnego wrażenia. Jest to coś pomiędzy poprzednimi dwoma ciężarkami z Limit Break systemu. Nie dajcie się zwieść agresywnym ostrzom. Są mocno schowane pod layerem, więc nie mają żadnej użyteczności bojowej. Sam chip, nie byle jaki zresztą. Tak jak w Beyach z Limit Break D X setu, tak i tu mamy dużo metalu. Pomalowany fioletem genialnie się błyszczy i jest to chyba jeden z lepiej wykonanych chipów w ogóle. Widać, to standard dla nowej linii. Jednak nawet jeśli mówimy o nowej linii, to Lucifer będzie wyjątkowy. Ma wbudowaną na stałe gumę zmniejszającą ryzyko burstu. Mieliśmy to już rozwiązanie kilka razy, ale mam wrażenie, że najlepiej spisuje się właśnie tutaj. Także moim zdaniem nowy chip zupełnie zdominuje dotychczasowe rozgrywki. Ok, spójrzmy na layer. Jest ogromny, na pewno większy od poprzednika. Jakoś trzeba było zmieścić Limit Break System. W podstawowej wersji mamy dobrą defensywę. Niewiele wystających elementów, a te, które się wyróżniają, są giętkie, aby absorbować ataki. Natomiast po uruchomieniu mechanizmu aktywujemy atak specjalny. Ring dzieli się wtedy na trzy części, z czego aż dwie mają free spin. Czyli tak, defensywa, potem szybki atak i wracamy do jeszcze lepszej obrony. A warto dodać, że mimo swoich gabarytów jest bardzo dobrze wyważony.
Nie jest to dysk dla początkujących. Przez driver nieco ciężko go opanować. Mimo dobrego wyważenia, przez swoje gabaryty może mieć problemy ze staminą. Jednak jego wielkość, ciężar i ciekawe rozwiązania sprawiają, że jest to świetny defensywny bey. Jeżeli szukacie dobrej defensywy, to będzie genialny zakup. Na pewno lepszy niż poprzednie Lucifery. Także ode mnie to by było na tyle. Kto lubi defensywę, to już wie, co kupić. Ja się z wami żegnam i do kolejnego filmu. Na razie.